No, ogień.
Tam się świeci, ale słodki jest, ale w ogóle to ci chciałam powiedzieć, że pierwszy raz w życiu widzę zabawkę 20+. No autentycznie, ona tu ma oznaczenie, widzisz?
Widzisz?
To jest zabawka 20+. W życiu bym nie powiedziała. Jak ci się kroi?
Ciężko.
Tak? Mogłeś sobie nóż natemperować.
Mogłem.
No, ale ładna polędwica nam się trafiła, nie? Ten pan wiedział, co nam daje.
Tak.
Zacna. Taki obiad sobie zafundowaliśmy, a my wieczorem mamy iść na kolację, nie?
No.
Ja nie wiem, czy my pójdziemy dzisiaj na tą kolację. Moi drodzy, przychodzę do Was z kawą. Jestem wykończona, także Jezu, jak ja tej kawy dzisiaj potrzebuję, także szok. No, także tak to wygląda. Jak widzieliście, zdążyliśmy być na zakupach i zdążyliśmy zjeść obiad i tak mam teraz chwilę dla siebie. No, także wzięłam prysznic, zaczęłam się ogarniać, kaweczka i co ja Wam chciałam pokazać? Chciałam Wam pokazać moją pielęgnację, ale dajcie się napić, bo suszę. Wam chciałam pokazać ostatnią moją pielęgnację, dlatego że zaczęły się chłodne dni. A jak zaczynają się chłodne dni, to ja też jakoś mniej się przetłuszczam na twarzy. I jak jest tak chłodniej, to i moje usta nagle robią się jak jedna wielka skorupa. No i bardzo często mam jakieś takie skórki. Tutaj mam teraz taką na brodzie, bo po prostu wiecie, szczególnie po wypryskach, jak ja mam jakiś wyprysk, to później mi się robią skórki naokoło tego i to się tak łuszczy i łuszczy i łuszczy. No, także tak to wygląda, ale ja też nie przetłuszczam się teraz tak, co sezon tak mam, że jak już się kończy lato, zaczyna się jesień, tak. Jak zaczyna się jesień, no to ja po prostu zaczynam się mniej przetłuszczać i jakby mogę sobie pozwolić na większe, głębsze nawilżenie. No, także zawsze sobie na to pozwalam. Słuchajcie, tutaj mam takie maseczki. Są maseczki od Pure Derm, maski hydrokolagenowe ze złotem, wyjątkowa formuła wzbogacona kolagenem, witaminą E, wyciągiem z zielonej herbaty oraz owoców tropikalnych. Maski zapewniają intensywne nawilżenie oraz zmniejszają widoczne oznaki starzenia się skóry. Funkcja silnie nawilżająca oraz odżywcza. O, i co do każdego rodzaju cery one są. No i tak, tutaj jest napisane, że na 15-20 minut je zostawiać, ale słuchajcie, ja już ich tak długo nie zostawiam, bo nawet w tym momencie mam je trochę otwarte, bo ja po prostu, ja się nie nadaję do używania takich masek. Wiecie dlaczego? Bo to jest w ogóle super paczka, bo to ma 25 takich maseczek w płachcie w środku. I jest super opcja, szczególnie jak jest promocja, to już w ogóle to się kalkuluje. No wiecie, jak kupujecie w większej ilości, to jest taniej. Plus jeszcze to, że no, macie jedno opakowanie, a nie, wiecie, jakbym miała mieć 25 maseczek zapakowanych osobno, no to jest dodatkowy materiał, nie? No, więc też dlatego my płacimy wtedy za to więcej, więc ogólnie się lepiej opłaca kupować w takim, no i też bardziej ekologicznie i tak dalej. Natomiast do meritum.
A rozchodzi się o to, że ja myślałam, że to się mega u mnie sprawdzi, no ale się nie sprawdza, bo ja zazwyczaj zostawiam te maski w takim stanie. W takim stanie, że to opakowanie jest otwarte. No i to jest problem, bo one wyschają, więc ja już nie nakładam ich na 15-20 minut, tak jak tutaj jest napisane, tylko ja sobie je nakładam na tak około 10, bo one już po prostu nie są tak nawilżone, jak były wcześniej. Słuchajcie, jak ja je kupiłam, to one były świetne pod tym względem, że one tak ociekały z esencji. Z esencji? Z esencji? Z esencji. Że po prostu szok, że po prostu wiecie, to serum, czy jak zwał, tak zwał, tego tam było pełno. A nie, może najpierw to ja sobie założę opaskę, bo się będę wkurzała. Bardziej, że świeżo myłam włosy, więc jakby nie chcę, żeby się zaraz od maski przytłuściły. No i generalnie one <laughs> mają takie śmieszne, wiecie, na oczka, więc ja sobie to zawsze zginam. Jak to sobie zginam, to po prostu mam grubszą warstwę pod okiem. Tak one wyglądają, są fajne, bo są poprzecinane. Ja bardzo lubię te poprzecinane, dlatego że one lepiej się układają. Natomiast te, one wiecie, one są nawilżone. Jak ja przyjadę, to one są mokre. Ja czuję to tutaj serum, esencję, jak zwał, tak zwał. One, jak widzicie, one się potrafią przykleić do twarzy. One nie wyschły mi totalnie na wiór, no bo tak nie jest, ale z racji tego, że one już nie są aż tak mokre, jak wcześniej były, no to ja po prostu ich nie trzymam przez te 15-20 minut, a dodatkowo, żeby one się super wow trzymały i mi nie uciekało to wszystko, wiecie, w powietrze, tylko żeby mi wszystko uciekało w skórę, to ja sobie nakładam taką maskę, że wyglądam jak bandzior i mam śmieszne uszy, a dodatkowo na czole mam napisane hydra, więc w ogóle jakbym była z jakiegoś oddziału, nie? No, także jest ciekawie, nie powiem, że nie. <laughs> Mam nadzieję, że ktoś, kto będzie sprawdzał ten film z YouTube'a, nie powie, że tego puścić nie możemy. No, także tak to wygląda. Ja sobie śmigam na YouTube'a i przez te 10-15 minut. A właśnie, bo Wam tylko powiem słów parę odnośnie tej maski. Dlaczego ja to nakładam? Nie tylko dlatego, żeby po prostu to mi lepiej maskę dociskało do cery i żeby to lepiej się wchłaniało, bo to zapobiega ogólnie parowaniu, wiecie, wszystkiego i waszej nawilżonej skóry po prysznicu na przykład i waszej skóry nawilżonej innymi produktami, żeby ona nie parowała, wiecie, w powietrze, tylko żeby to wszystko parowało i wracało. Ta maska to hamuje i to wszystko daje do środka, że tak powiem, więc to wspiera wchłanianie się produktów. Jakby tak ktoś nie wiedział, chociaż nie wydaje mi się, że... No, wydaje mi się, że już każdy raczej to zna, bo to stary wymysł już jest. Natomiast to też pozwala, żeby wtedy taką maskę, na przykład jeżeli ona jest dedykowana na 10 minut, możecie ją trzymać troszeczkę dłużej, tak, na przykład 15. No, dlatego ja też sobie nakładam tą maskę na tą poprzednią, żeby sobie po prostu bezpiecznie korzystać z niej przez 10 minut i żeby sobie te składniki aktywne, które tam zostały mi w tych maskach, po prostu się ładnie wchłaniały w cerę. Ja się do takich masek nie nadaję, bo ja po prostu zapominam zatykać tego opakowania i teraz też bym zapomniała. No, także, no nie, to się u mnie po prostu nie sprawdza, bo ja po prostu psuję te maski w takim sensie, że po prostu no one mi podsychają. Wiecie, no z reguły to ja je zatkam, nie? Ale albo nieszczelnie, albo tak, wiecie, albo wygląda to tak, że całkiem zapomnę, no i tak to opakowanie jest tylko takie delikatnie gdzieś tam przymknięte i to tyle. No więc ja bym po prostu musiała mieć maseczki w opakowaniu, nie w takim, wiecie, na takiego tutaj, nie wiem jak się to nazywa, no, że jest ten suwak jakby do ściskania, tylko powinnam mieć takie jak chusteczki takie dla dzieciaczków, ale takie z tym plasticzkiem tutaj, że wyciągacie i zamykacie ten plasticzek, finito, to ja powinnam mieć te, bo ogólnie chusteczki, tak, maseczki w wielopaku super sprawa, ale nie dla mnie, nie w tym opakowaniu, no, więc tak to wygląda. Dobra, lecę oglądać Świat Gosi, bo już wrzuciła odcinek. Ja akurat z 10-15 minut minie i wracam do Was. Kochani, Świat Gosi, Gosia i jej vlogowiny idealne do kawki, do herbatki, polecajka. Kochani, jak już sobie zdjęłam maskę, to możemy lecieć dalej. I co ja mam tutaj do pokazania? Tutaj mam takie otóż serum z Botanique, o ile dobrze to czytam, Botanique się pisze. <laughs> No, sorry jak kaleczę. I to jest serum liftingujące. I tutaj co jest? Śluz ze ślimaka, zioła z wyspy Jeju, Jeju, jak zwał, tak zwał. No i ono jest bardzo fajne, lekkie i mega się nadaje do na przykład, wiecie, korzystania nawet pod makijaż, bo gdzieś tam czasami jak nie chcę kremu na dzień, tylko gdzieś tam potrzebuję, wiecie. Ja też nagrywam filmy i to tak czasami jest tak, że po prostu zmywam ten makijaż, zaraz nakładam nowy makijaż i tak dalej. Ja wtedy nie robię tej pełnej wieloetapowej pielęgnacji, tylko właśnie używam tego. Dlatego też no tego serum mam mniej niż innych kosmetyków, albo czasami no przyznaję, jak nie potrzebuję większej pielęgnacji, bo w lato z reguły jej takiej większej nie potrzebuję i z niej tak nie korzystam. No to właśnie wtedy leciało to serum po prostu, nie? Albo w ciągu dnia gdzieś tam coś tam porobiłam i wiecie, po prostu chciałam odświeżyć sobie twarz, bo akurat faktycznie potrzebowałam nawilżenia. U mnie to jest różnie, ja mam generalnie cerę, no z jednej strony tłustą, ale z drugiej strony ona trochę świruje, więc teoretycznie można by było powiedzieć mieszaną, no ale na policzkach też się przetłuszczam, więc to jest takie, wiecie, po prostu trzeba intuicyjnie stosować kosmetyki w zależności od tego, na jakim etapie jest wasza cera. No musicie słuchać swojej cery. No, więc ja tego używałam dość dużo, bardzo dobrze mi się to sprawdza pod makijaż, tak samo można śmiało z tego korzystać, więc fajna sprawa. Nie tylko u mnie, ale też u innych też się sprawdzało, bo testowałam na innych, zanim nakładałam makijaż, więc dlatego też takie zużycie mam, jakie mam, że już prawie tego nie mam. No i tutaj jest ta super pompka, nie, że wiecie, klikacie i to się podnosi do góry, więc jakby praktycznie cały produkt jest później wyskrobany z tego opakowania, ale Jak już gadamy o tym serum, to może bym tak sobie je nałożyła, bo ja tak z odruchu to bym do Was tylko pogadała, abym sobie go nie nałożyła. No i ono jest fajne, Wam powiem, ale trochę jest lepkie, więc jeżeli nie lubicie tego takiego wrażenia lepkości, no to może dla Was odpadać. No, ja większość serum, które miałam, to były takie, że było je czuć, ale faktycznie zdarzały mi się takie, które były bardziej jakby na wodzie, coś w ten deseń. No i dobra, poczekamy trochę, aż się to wchłonie. A jak już się wchłonęło, to tutaj mam coś takiego, to jest w takim samym opakowaniu jak tamto, ale to jest odmładzająca esencja nawilżająca. To jest Korean Beauty seria tak w ogóle i to jest koreański kwiat lotosu, też zioła z wyspy Jeju i tutaj są probiotyki. No i tak to wygląda. Ja z niego korzystam raczej trochę mniej, ja bardziej częściej korzystam z serum, więc tutaj jak widzicie, no zużycie jest małe, ale już też potestowałam, już też wiem, że mi się sprawdza i że jest spoko. Rzadko kiedy nakładam makijaż po takiej wieloetapowej pielęgnacji, ja raczej wieloetapową pielęgnację, jeżeli już robię to na wieczór, nie w ciągu dnia, w sensie nie rano. No i czuć, że ten produkt już jest bardziej treściwy, on jest bardziej gęsty, ma inną konsystencję. I powiem Wam, że on już bardziej zaczyna pachnieć kremem. Coś w ten deseń. Ja bym go porównała trochę do mleczka, do demakijażu, na przykład jeżeli chodzi o konsystencję. No to taka jest właśnie konsystencja tego produktu. Też można go śmiało używać pod makijaż. Zdarza mi się, ja rzadko kiedy to robię, natomiast <laughs> czasami mi się zdarzy, że zrobię taką wieloetapową pielęgnację przed gdzieś tam malowaniem się. No i tak, jeżeli chodzi o tą serię, to ja tutaj mam dwa kremy, które wyglądają praktycznie <laughs> tak samo, autentycznie, bo opakowania są takie same. Natomiast jeden to jest krem ujędrniający, a drugi to jest przeciwzmarszczkowy krem rozświetlający. No i tak, ja sobie nimi żongluję tak naprawdę. No tak, jak mam ochotę na rozświetlające, to używam tego rozświetlającego, jak z reguły jestem jakaś bardziej zmęczona i tak dalej. Tego ujędrniającego zazwyczaj używam bardziej gdzieś tam na noc, coś bardziej w ten deseń. No dzisiaj sobie wybiorę ten właśnie rozświetlający. One wyglądają w środku tak samo. Zapach mają taki, no nie wiem, no czuć, że coś tam jest, ale nie wiem, do czego to porównać. Konsystencję one mają tą samą. On jest dość gęsty jak dla mnie. No nie jest to Nivea, oczywiście, że nie, ale miałam kremy o lżejszej konsystencji. No także kremik.
Fajnie, że znowu mogę sobie pozwolić na tą większą taką pielęgnację. Powiem Wam szczerze, że ja długo, długo z tego zrezygnowałam, z tej wieloetapowej pielęgnacji, bo po prostu moja skóra to odrzucała, mi się to autentycznie nie sprawdzało. No ale ostatnio znowu mi się zaczęły robić suche skórki, znowu zaczęłam testować tą pielęgnację taką, wiecie, bardziej bogatszą. Zaczęłam po kolei sobie stopniowo wprowadzać kolejne produkty, żeby <laughs> nagle na raz jej tej skóry nie wystraszyć. I co? I skończyło się na tym, że po prostu wróciłam do takiej głębszej pielęgnacji. No, a tutaj mamy też z serii tej Korean Beauty taki kremik pod oczy, on jest ujędrniający. I co my tutaj mamy? Wyciąg z perły i woda probiotyczna. No i ja Wam powiem, jeżeli chodzi o krem pod oczy, no to ja raczej tutaj zazwyczaj tego używam, bo jest, <laughs> albo raczej bo jest dedykowany do danej serii, ale ja tak Wam powiem, że ja nie jestem za bardzo przekonana do kremów pod oczy. Nie wiem, jakoś tak mam wrażenie, że krem pod oczy to jest już taki po prostu wymysł, że mam wrażenie, że jak używam zwykłego kremu, to to wystarcza, bo ja i tak tutaj gdzieś dojadę bardziej pod to oko. Wydaje mi się, że tutaj po prostu jest kwestia tego, że kiedy nakładam krem pod oczy, no to widzicie, co ja robię. Wmasowuję go tutaj już stricte pod oko. I wydaje mi się, że tutaj <laughs> chodzi o to, że po prostu żebyśmy bardziej zwracali uwagę na ten ruch. Nie wiem, takie jakieś mam wrażenie, że to jest bardziej marketing niż większy sens używania samego kremu pod oczy. No ale dobra, jest to używam. No jest spoko, nic mi się nie dzieje, nie podrażnia mnie. Czy ja się czuję młodsza po tych kosmetykach? No to wiecie, jak to jest. No to tak naprawdę jest przeciwzmarszczkowe, to mnie nie odmładza, więc nie ma źle. Ja czuję, że moja skóra jest odświeżona, nawilżona i to mi się ostatnio sprawdza, także ostatnio tak wygląda moja pielęgnacja. Przyszła moja paczka, słuchajcie, to jest paczka od Eveline, to jest paczka z kosmetykami właśnie do pielęgnacji, bo ja stwierdziłam, że wracam do tej głębokiej pielęgnacji, więc stwierdziłam, że będę testować i sobie trochę pozamawiałam. Dodatkowo dostałam tutaj Mystery Boxa tak zwanego. Także nie wiem, co też będzie w boksie, ale to nie tu, to będzie na następny odcinek.
No fajnie, można pojeździć tym rowerem, nie? Biegam na dworze deszcz.
Tak, może pojeździć rowerem. Młody mnie rozbroił. Idziemy do kina, ale powiem wam, jest niedziela i jest wszystko pozamykane i jest tak pusto, że aż dziwnie. To bym zjadła. To. <laughs>
Burgera?
No.
9,90. 29, 99.
<laughs>
<laughs>
To też bym zjadła. To. Nie, nie croissanta, to bym zjadła. Wzięliśmy sobie bekon ser, najlepszy popcorn na świecie.
Newslettery.
Mieć nadzieję i wierzyć w ich zdrowy rozsądek.
Kwiaty też już mają ewidentnie jesienny vibe.
Hej kochani, witajcie w dniu następnym. Słuchajcie, ostatnio już Wam nic więcej nie nagrałam, zrobiłam jeszcze pazurki, ale nie chciało mi się tego totalnie nagrywać, nic ciekawego, bo ja, słuchajcie, naklejam po prostu tipsy, je maluję i to tyle, finito. No, także tyle, jak widzicie, jestem wyszykowana, jestem też po śniadaniu, jak widzieliście, zjedliśmy dzisiaj z Maciusiem dobre tortiki. Tak, taki dobry patent, jak chcecie wykorzystać resztki z lodówki warzywne i tego typu rzeczy, no to wrzucacie do tortilli. Trochę jak pizza, nie? Taki, wiecie, śmietnik. No, także na tej zasadzie, a naprawdę dobre, także warto kombinować i wykorzystywać to, co się ma w lodówce. No, także pyszne śniadanko zjedliśmy, ja już posiedziałam, jak widzicie, się wyrychtowałam, jak to moi <laughs> znajomi mówią. I co? I tyle z tego wyszło, że posprzątałam pół chałupy, bo pół poprzednie posprzątałam wcześniej. No i w sumie to teraz czekam na moją Olę, bo słuchajcie, mam spotkanie firmowe, <laughs> ale takie spotkanie firmowe, że nie na zasadzie jakieś zebranie, tylko na zasadzie, wiecie, po pracy się spotykamy z ludźmi z pracy, tak wiecie, towarzysko, więc po prostu się śmiejemy, że mamy spotkanie firmowe. No, więc ja już wyszykowana, założyłam jedną z moich ładniejszych koszul w idealnie moich kolorkach, słuchajcie, takich jesiennych. No, także odkopałam ją gdzieś tam z szafy. No i co? I w sumie to tak sobie myślę, że dzisiaj to już nie wiem, czy Wam coś jeszcze nagram. Może Wam nagram jeszcze parę tych przebitek, jak wyjdziemy sobie na jedzonko, bo idziemy na pizzę do Manufaktury Pizzy, także znowu zobaczycie restaurację, jedną z moich ulubionych, bo to, co widzieliście wcześniej, to było Tadż Mahal. Tadż Mahal jest jedną z moich ulubionych indyjskich restauracji, uwielbiam tam jeść, wiecie, ten vibe taki wspólnego jedzenia, dzielenia się i tak dalej, bo zostajecie na gorących półmiskach i się dzielicie, to jest spoko. No, więc to lubię, a teraz idziemy na pizzę do, moim zdaniem, najlepszej pizzerii w Zielonej Górze, tak. Idziemy do Manufaktury Pizzy, więc jestem przeszczęśliwa, bo już jestem głodna, słuchajcie, no jedliśmy niby te tortille, to mnie napchało, ale wiecie, jak później robisz i robisz i tak dalej, ja od tamtej pory nic nie zjadłam, więc będę miała przepyszny obiadek. No i w miłym towarzystwie, także super i w sumie to wychodzi na to, że później pewnie wrócimy wieczorem, nie wiem o której dokładnie, obstawiam, że około 19. I plan jest taki, że moja Ola u mnie zostaje na noc i w zależności od tego, czy my będziemy miały, wiecie, taki vibe na nagrywanie, czy nie, no to może coś nagramy. Różnie z nami bywa, czasami wchodzą poważne <laughs> tematy, drineczki i po prostu, wiecie, jest i burza mózgów, nie? Także no, różnie bywa, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. No, także zabieram Was teraz do Manufaktury Pizzy. Chcesz?
Bo bym już panikowała, nie?
Tak, jeszcze na koniec sezonu.
I ten.
Jeszcze na koniec sezonu?
Moi drodzy, witajcie w dniu następnym. Jak widzicie, ja jestem w trochę innym makijażu, inna sceneria, to jest moje tło i tutaj zawsze nagrywam. No i tak właśnie. I siedzę tutaj, bo się przymierzam do nagrywania właśnie, otwierania tej paczki, bo w końcu już bym ją chciała otworzyć, bo się przyda. Ale no, wygląda to tak, że wczoraj przedłużyło nam się. A w środku Wam nic za bardzo nie nagrywałam, bo było ludzi po prostu tyle, że szok. Słuchajcie, ja tam nigdy nie byłam, jak było tyle ludzi. A autentycznie, pizza jest przepyszna, więc ja się nie dziwię, że tam było tyle ludzi. Wzięłyśmy sobie z Olą dwie różne, jedną z grzybkami na sosie śmietankowym, a drugą wzięłyśmy z mascarpone i szyneczką, ale słuchajcie, one są tak dobre te pizze, że tam nawet jak macie ze 2-3 składniki na pizzę, ona jest tak pyszna, że normalnie żadnego sosu nawet do niej nie trzeba ani nic, nie? No to jest po prostu naprawdę grzech dodawać do tej pizzy sosu. No, więc tak to wygląda. Po prostu zażerałyśmy się tą pizzą chyba przez 3 godziny. Oczywiście każdy sobie wziął po piwku, posiedzieliśmy, było sympatycznie. Niestety nie każdy z nas mógł przyjść, bo coś tam powypadało. Wiecie, jak to jest 8 osób, jak próbujesz zgrać, no to jednak bywa problematycznie. Ale było miło, sympatycznie, przedłużyło nam się. To na pewno, więc też wczoraj nic nie nagrywałam w domu. Tym bardziej, że wiecie, siadłyśmy przed Netflixa, zaczęłyśmy gadać, plotki, ploteczki, zaczęłyśmy się śmiać i w sumie to byliśmy zmęczone i odleciałyśmy. No, więc na tym się skończyło. A w środku ja myślałam, że Wam może trochę, tak wiecie, ponagrywam wystrój, tak jak ostatnio właśnie z tego Tadż Mahalu. Ale no nie nagrałam, bo było tyle ludzi, że po prostu się nie dało. No nie dało się. No wszędzie było ludzi jak mrówków. Oni tam naprawdę mają dość sporo miejsca, plus to, że mają jeszcze taki, wiecie, zabudowany tarasik, więc jakby no <laughs> naprawdę, no miejsca jest full, ale wszystko było tak przepełnione, że po prostu szok. No, więc niestety nic Wam nie nagrałam, ale miejsce takie fajne, trochę industrialne, także jeżeli będziecie w Zielonej Górze i szukacie dobrej pizzy, to Manufaktura Pizzy, no naprawdę, no jest pyszne. No i piwko z nalewaka też mają <laughs> pyszne, także no słuchajcie, nic tylko iść. No, także tak to wygląda. Dzisiaj sobie zjadłyśmy z Olą fajne śniadanko, wypiłyśmy kawkę, Ola zrobiła naleśniki. No, także tak to wyglądało. No i posiedziałyśmy, pogadałyśmy, no i wiecie, jak to baby, no trochę nam się zeszło, nie? No, ogarnęłam mieszkanie, ogarnęłam siebie, tyle co było do ogarnięcia, dobrze, że nie było za dużo do ogarnięcia i stwierdziłam, nagram Wam filmy, póki mam czas, bo słuchajcie, wieczorem znowu jestem umówiona. No i z racji tego, że jestem umówiona, to już mi się nie wydaje, żebym ja coś Wam nagrywała, bo nie wydaje mi się, żebym robiła coś ciekawego. Raczej wejdzie Netflix wieczorem, tym bardziej, że wiecie, jak jest dużo aktywnie, to ja potrzebuję później się wyłączyć i chyba dzisiaj będzie wieczór chrupeczków i horrorów po prostu. No, tak to wygląda. Także jak już bym się z Wami jak już bym się z Wami później nie miała okazji pożegnać, no to pa.
I co? Już nas oszukało? Dlaczego nic się nie dzieje? A wrzuciłeś żetony? I co, jedna piłka? Bez jaj. Aha, dobra, wyleciały.
Dwie piłki? Tak mało?
Bez sensu, nie? W to będziemy grać, nasza ulubiona gra, ale nie nagram wam, bo nie będę miała rąk dostępnych. No bo ja widzę u góry, bo się wyświetla. Nadal nie zaliczyło. Dobra, poszło. Chyba już. No i co? 50 zaliczyło.
Nie, no kurwa, no zobacz.
No jest pół na pół.
No warę ja bym tu chciał, no jak, kreska jest na stówie.
No dobrze, masz rację. Ja to też widzę. Oszukali nas. Jak to w kasynie jest. Może dużo wygram. O, mam znak zapytania.
I co to będzie? Double.
Jakiś double. I co ja robię teraz? Aha, podwójnej kręcę sam.
Kręć. Ty to do... O! Teraz, teraz.
Aha, dobra.
<laughs>
O Jezu, nie, to jest parówa.
O nie.
Ale oni to specjalnie robią.
Nie.
To jest najmniejsza wygrana, jaką wygraliśmy. Słabo jest.
To na nic nie starczy.
No, na pewno nie na Charmandera.
Wrzucam.
Dobrze, czyli standardowo będziemy grać w kosza. Co, piłka leci?
Chyba dobrze zrobiłem.
A co wygrałeś? 10 tiketów, ale play again.
No chyba nie. To jest chyba jednorazowy strzał.
I to, a nie, jest piłka. Ale ona leci? Nie. O co tu chodzi? A nie, ona nie jest zwolniona, jest blokada.
Chyba nie wpadnie, bo to ma blokadę.
Ale bez sens. Znowu daliśmy się cholerę zrobić.
Ale zobacz, jak było blisko.
No było. No a co mam ci powiedzieć?
To jeszcze raz?
No chcesz, to graj jeszcze raz.
No i dobra, no i teraz ja mogę sobie rzucić jakoś, tak?
No ale resztą chyba też sterujesz, nie?
O nie, widziałam to! O nie! O nie, już miałam adrenalinę.
Welcome to chat. O, ty mówię co?
A te się odezwały. Czemu te się odezwały? To jest gra bonusowa? O nie, ale słabo.
Widziałem, jak wyskoczyło z 300?
Tak, słabo, tak.
Masz to nakamerowane? Ja nie.
Słabo. <laughs> Zawsze takie faile kameruję.
Ale wtedy też padło tutaj, a było tu.
No wiem, ale słabo. Nie gramy w to już.
No i co?
Tu jak zwykle nie wiemy, o co chodzi.
No to się... O!
Tam jakaś piłeczka leci czy coś, nie? Tutaj z prawej strony jakby? O, właśnie tu. I co?
Aha, bo tutaj masz tą wskazówkę, trzeba puścić tego, nie?
Aha, i wtedy lecą piłeczki, dobra.
O.
A ile masz piłeczek jeszcze? Tylko dwie miałeś, nie?
O, dom.
A, ja!
Dobrze.
O, no uśmiechnięta minka, no. I spadają. I co? I teraz znowu one wylecą i ty możesz nimi grać? Chyba tak. Nie wiem, co robisz, ale trzaskaj punkty.
<laughs>
<laughs> I chyba już?
Aha. Dobra, wrzucę jeszcze dwa. Już.
Tak, dobrze, dobrze wrzuć. Jak już zacząłeś, to już graj.
Dobra, już wiemy, że tamtą strzałką trzeba rzucić.
No.
A to zależy, z której strony to leci. Skąd mam wiedzieć, z której strony piłka wyleci?
Nie wiem.
O, dobrze.
O! O, Maciuś. No ale to dobrze, bo to spadają w dół i jak spadnie ta duża kulka, to coś wygrasz, nie? Ale żeby ta...
Drukuję.
Co, drukuje...
Kaśka drukuje bilety.
Już? Koniec?
O! A. O, ty.
A nie, leci dalej, co ty? A dawaj jeszcze, bo tam jakieś...
Dobra, gramy to za resztę.
Dobra, to graj. Najwyżej się to kupi, nie? Hazardziści jedni.
Ty, to cały czas tam tu coś drukuje.
No, a to cały czas jakaś kulka poszła przed chwilą.
No ile mam tych strzałów? Gdzie to pisze?
Ja nie wiem, no tutaj jest jakaś dwójka napisana, może to jest to. Ja chyba nie do końca rozumiem tę grę.
Bo tu jeszcze ten spin chyba ze środka jest, pan, widzisz?
Aha, tak, faktycznie coś jest.
O, ty, podwójny.
No. Aha, bo tam chyba jak uderza w tikety, to...
O, spin, spin, no, pan spin.
O, Maciuś, co wygrałeś? 200 tiketów. Dobrze. Dobrze, Maciuś, graj dalej. <laughs>
Nie wiem, o co chodzi.
Odliczanie jest jakieś.
Odrukuję tikety.
Nie, no ale tikety odlicza, ten, drukuje dalej, a odliczanie się skończyło.
Jest?
Ja bym chciała, żeby duża piłka spadła.
Jadą. Musi w spina nam wylecieć znów.
No.
Aj, szkoda. Jest czwórka. Jest, no.
Diabełka trafiłeś chyba. A nie, to jest emoji balls jakieś.
O, aj.
A znowu jest odliczanie.
Bo to koniec gry chyba jest.
Nie wiem.
To tego nie understand.
Mi się wydaje, że nie, że to jest odliczanie i wtedy co?
A te emoji? O co chodzi z tymi emoji? Czy może być
Nie wiem. Ticket error. No jest jakiś ticket error. Ja nie rozumiem, o co chodzi z ticket error. Coś się zepsuło.
Aha, bo... Ucieknijmy stąd.
Mało, stwierdziliśmy, że mało i bierzemy kolejne 50 ticketów, tak. Tak? 50? Ile to daje?
Tak.
Graliśmy prawie 1000 ticketów, ale co wydaliśmy, to też nasze.